Witajcie na kanale Postapokaliptycznie przez Świat. Ja jestem Morden i dzisiaj chciałem wam pokazać trzy wiatrówki Norica. Jeżeli śledzicie mój kanał, to oczywiście część z was czekała na ten film, część pewnie nie. Ale obiecałem, że pokażę wam, którą z tych wiatrówek trzech, którą dostałem od zbrojownia kropka p l do testów, wybiorę, a które dwie oddam i dlaczego. Postanowiłem sobie zrobić taki test porównawczy. Oczywiście, jak zawsze mówię w moich filmach, nie jestem wybitnym strzelcem, nie mam dobrej postawy. Nie potrafię specjalnie strzelać, nie mam aspiracji, żeby strzelać sportowo. Wiem, że w mojej postawie jest wiele do poprawy i jeżeli jesteście doświadczonym strzelcem wiatrówkowym, że tak to określę, podejrzewam, że ten film niewiele wniesie do waszego postrzegania marki Norica. Aczkolwiek jeżeli nie macie specjalnego doświadczenia wiatrówkowego i ma to być powiedzmy wasza pierwsza czy tam druga wiatrówka, chcecie sobie kupić wiatrówkę po to, żeby postrzelać właśnie tak powiedzmy rekreacyjnie, a nie sportowo, to mam nadzieję, że moje zdanie, moja opinia, moje doświadczenie z tymi wiatrówkami w jakikolwiek sposób wam pomoże. Link do tych wiatrówek znajdziecie oczywiście w opisie, tak samo jak kod rabatowy bodajże na dziesięć procent na wszystkie produkty, które znajdziecie w zbrojownia kropka p l, więc myślę, że warto z niego skorzystać, jeżeli ktoś chce kupić w tym sklepie. A linki do filmów, które były poświęcone każdej z tych wiatrówek z osobna, oczywiście też znajdziecie i w opisie, i na końcu tego filmu, więc jeżeli ktoś nie widział, to zapraszam do nadrobienia. Wcześniej właśnie strzelałem z tych wiatrówek, jeżeli brałem jedną wiatrówkę, to z niej strzelałem i powstawał film. Teraz postanowiłem te wszystkie trzy wiatrówki zatargać na swoją strzelnicę i tam po prostu postrzelać z nich na zmianę, tak żeby poczuć różnicę, jaka w nich jest. Wiatrówki różnią się wieloma rzeczami, od wyglądu, grafik i tak dalej. Kończąc na tym, że dwie z nich mają sprężynę gazową i jedna tradycyjną.
Tak jak mówiłem w poprzednim filmie, wiatrówka ze sprężyną tradycyjną, czyli zwykłą, <laughs> wykonaną ze stali, posiada najwięcej możliwości tuningu i podrasowania jej, dostosowania do swoich możliwości. Sprężyna gazowa już sama z siebie nie ma tyle możliwości, chociaż oczywiście można tam gdzieś kombinować z ciśnieniem, ale ta wiatrówka akurat podobała mi się najmniej. To jest właśnie wiatrówka Dream Hunter. Te dwie wiatrówki, na których się skupiłem, to jest Dead Eye G R S i Phantom G R S. Podejrzewam, że G R S po prostu <laughs> oznacza sprężynę gazową tak zwaną. Jest to taki tłok, który w założeniu ma mieć lepszą kulturę pracy i tak naprawdę w tych moich strzelaniach odczuwałem to, że te wiatrówki pracują lepiej niż ta ze sprężyną tradycyjną. Pierwszy dystans, którego strzelałem z tych wiatrówek na zmianę, to był dystans około ośmiu metrów. Cel to była puszka po, powiedzmy, fasoli tych rozmiarów. Z każdej z wiatrówek trafiłem każdy raz. Oczywiście nie jest to jakiś tam miarodajny test na celność tych wiatrówek, bo podejrzewam, że z tej mojej chińskiej wiatrówki też bym na, ten, na tą odległość, na ten dystans trafiał. Chodziło mi bardziej o, o to, jak będzie mi się naciągać, strzelać, kolejne strzały oddawać. Test ten miał bardziej na celu pokazać mi, jaki jest komfort strzelania z, z każdej z tych wiatrówek. I ta wiatrówka właśnie cała czarna, czyli Dream Hunter, w tym teście wypadła najgorzej, bo komfort naciągania tej sprężyny, oddawania tych strzałów był najgorszy, ale najfajniej mi się strzelało właśnie z tych dwóch wiatrówek, czyli z Dead Eye i z Phantoma.
Kolejny dystans to jakieś trzydzieści pięć metrów, może nawet i czterdzieści. Oczywiście doświadczeni strzelcy bez przyrządów optycznych, tak jak ja strzelałem, to dla nich to nie jest żaden problem, a dla mnie to było jakieś takie psychiczne wyzwanie, żeby, yy, właśnie na dystansie powyżej trzydziestu metrów strzelać bez optyki, spokojnie, bez przyrządów celowniczych optycznych. Jesteśmy w stanie trafiać z tych wiatrówek na dystansie powyżej trzydziestu metrów, więc to, co widzicie na filmie, jest raczej brakiem moich umiejętności strzeleckich niż, yy, jakąś tam niedoskonałością tych wiatrówek. Wiatrówką, którą sobie wybrałem i która zostanie u mnie i będzie moją wiatrówką, jest Phantom G R S. To nie był łatwy wybór, bo ta wiatrówka druga, nad którą się zastanawiałem, czyli wiatrówka Dead Eye ma kilka rzeczy, których, y, nie ma wiatrówka, którą wybrałem. Y, między innymi regulowany spust, czyli jego czułość, y, na przykład baka policzkowa. I tak mówię, dość długo się nad tym zastanawiałem. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że akurat w tych modelach, które dostałem do testów, y, tak to wyglądało. Może jakbym wyciągnął z kartonu inne wiatrówki, to podjąłbym inną decyzję, ale decyzja właśnie zapadła taka i wiatrówka Phantom G R S Norica zostanie gdzieś tutaj w moim garażu. Na pewno będę sobie chodził czasem rekreacyjnie postrzelać.
Tak czy siak, mój film podejrzewam, że nie jest obiektywny, jest raczej subiektywny, bo yy, nie miałem okazji wypróbować wszystkich wiatrówek Norica. A te trzy modele, yy, oczywiście, które dostałem do testów, yy, przestrzelałem, wystrzeliłem w sumie około tysiąca śrucin z tych wszystkich trzech wiatrówek. Wybór tak naprawdę nie był prosty, tak jak mówię, wahałem się między tymi dwoma wiatrówkami. Nad tą trzecią też się zastanawiałem, czy by jej nie oddać do jakiegoś magika od wiatrówek, który by ją mi trochę podkręcił, tak żeby wyniki były lepsze. Ostatecznie zdecydowałem się właśnie na tą wiatrówkę. Napiszcie w komentarzu, którą wy byście wybrali i dlaczego. Oczywiście taki wybór nigdy nie jest prosty i na rynku też znajduje się cała masa innych wiatrówek. Mam nadzieję, że ten film pomógł osobom, które właśnie chciałyby sobie kupić pierwszą wiatrówkę, czy pierwszą taką trochę lepszą, żeby postrzelać rekreacyjnie z rodziną gdzieś tam w ogródku w czasie grilla, czy gdziekolwiek indziej. Tak jak mówiłem w którymś ze wcześniejszych filmów, te filmy wiatrówkowe generalnie są dość ciężkie do nagrania, tak żeby to zrobić rzetelnie. Ja myślę, że nie zrobiłem do końca tego rzetelnie i moja opinia nie jest obiektywna, a raczej subiektywna. Ale mimo wszystko mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Kolejne filmy raczej nie będą o wiatrówkach, mam kilka innych rzeczy do nakręcenia. Przypominam Wam o rabacie w zbrojownia kropka p l na wszystkie produkty, nie tylko na tą wiatrówkę, którą wybrałem i te, których nie wybrałem. I tradycyjnie po wpisaniu MORDEN w Prepper sklepie przy każdym zamówieniu dostajecie rabat pięć procent. Ja już nie będę więcej przedłużał. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia na szlaku.